Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, taka refleksja tutaj odnośnie wpisu naszego drogiego pastora Rafała Kowalskiego, który no, sam sobie strzela e, samobuja. No ale taki już jest protestantyzm. Pan Rafał Kowalski pisze: katolicka w twoim wydaniu, Albert, dobra nowina jest niby dobra, ale tak dobra, że nie jest dobra, bo nie ma w sobie nic dobrego. Słaby Jezus potrzebuje człowieka, aby człowiekowi dać życie wieczne. Albert, nie pozwolę, abyś tak dalej profanował krzyż Pana Jezusa. Panie Rafałku, kochany, widzisz, że tutaj się sam rozstrzelałeś? Nie widzisz pewnie, no bo gdybyś zauważył, to pewnie byś tak nie pisał. To ja ci pomogę, Rafałku. Słaby Jezus potrzebuje człowieka, by człowiekowi dać życie wieczne. Rafałku, a w protestantyzmie jak wygląda sprawa? Co głosi protestantyzm? Że człowiek, żeby osiągnąć życie wieczne, musi się zwrócić do Chrystusa. A zwrócenie się do Chrystusa po czyjej jest stronie? Chrystus to robi za ciebie, czy ty to musiałeś zrobić, Rafałku? No ty musiałeś podjąć decyzję, tak? Ty musiałeś klepnąć formułkę, ty musiałeś się zwrócić do Chrystusa, tak? A zwrócenie się człowieka do Chrystusa jest aktem czysto boskim, czy ludzkim? No, ludzkim, tak? Czyli co głosi protestantyzm? Zbawieni będą ci, co przyjmą Chrystusa jako Pana, tak? Ci, co nie przyjmą, będą potępieni. A więc Chrystus potrzebuje ludzkiego aktu przyjęcia Go za Pana, żeby człowieka zbawić, czy nie potrzebuje? Czy zbawia na siłę? Rafałku, list do Tytusa, łaska zbawienia ukazała się wszystkim ludziom. Bóg pragnie zbawić wszystkich ludzi. Tak? To to, że chce zbawić wszystkich ludzi, to znaczy, że nikt nie pójdzie do piekła, tak? Bo wszyscy będą zbawieni, bo Bóg jest wszechmocny i że dlatego, że chce zbawić wszystkich ludzi, to wszyscy pójdą do nieba, tak? On chce. To dlaczego wszyscy nie idą do nieba, tylko sam Jezus mówi, że dużo ludzi idzie do piekła? Dlatego, bo idą do nieba ci, co wybierają posłuszeństwo Bogu. Czyli jest konie- do zbawienia jest koniecznie konieczny ludzki element, czynnik ludzki. I protestantyzm też to głosi, bo przecież człowiek musi wybrać, tak?
Tak? A więc słaby Jezus potrzebuje człowieka. Więc wygląda na to, że twój Jezus z hiperłaski też jest słaby. Bo też, Rafałku, głosisz, że trzeba przyjąć Chrystusa. A to jest po mojej stronie, po stronie człowieka jest przyjęcie Chrystusa. Oczywiście człowiek otrzymuje łaskę. E, prawda? Bóg uzdalnia człowieka do tego, żeby człowiek mógł wybrać Boga, ale może też go odrzucić. <clears throat> Dobra nowina jest tak dobra, że, że jest niedobra, bo nie ma w niej, w sobie nic dobrego. I nie pozwolisz, żebym profanował krzyż. Panie Rafałku, dobra nowina jest właśnie tak dobra, że wszystko, co, co jest w niej, jest dobre. Niekoniecznie wygodne, ale dobre. Ty chcesz, żeby dobra nowina była niedobra. Ty, Rafałku, jest różnica między dobrą nowiną, jaką głosi Kościół rzymskokatolicki, a wygodną nowiną, jaką ty chcesz głosić. Dobra nowina nie jest wygodna nowina. Wygodna nowina nie równa się dobrej nowinie, Rafałku. Ty z twojej wygodnej nowiny usunąłeś zdobywanie, walkę, krzyż, współcierpienie. I co robisz? Zwalniasz się ze wszystkiego, nawet z pokuty za grzechy. Yy, słuchając Stepanowa, tak? Nawet jak zgrzeszysz, to już masz wszystkie grzechy odpuszczone, tak? Zrobiłeś sobie wygodną nowinę, Rafałku, a nie dobrą nowinę. Dobra nowina nie znaczy wygodna nowina. Na czym polega dobra nowina według Chrystusa? A więc, Rafałku, Chrystus mi powiedział: Albert, wstawaj z kurzu grzechu i z przeznaczenia na potępienie. Bo byliśmy przeznaczeni na potępienie i to jest z łaski. Jaka jest teraz to dobra nowina? Walcz, zdobywaj. Podążaj za mną z krzyżem na ramieniu.
To jeden na pewno nie jest.
To jest dobra nowina. Nie jest wygodna, ale jest dobra. Dobra nowina wywyższa mnie do współuczestnictwa w krzyżu Chrystusa. Co oferuje twoja wygodna nowina? Tyś krzyż Chrystusa, Rafałku, postawił z boku, odrzuciłeś go. Jak współcierpisz z Chrystusem? Skoro ty już jesteś święty, doskonały, usprawiedliwiony, e, prawda? Jak współcierpisz z Chrystusem? Miałeś zrobić o tym nagranie i co? No cicho, po protestancku. Jeśli wspólnie z Nim cierpimy, to po to, by mieć wspólnie z Nim udział w chwale. Dobra nowina, Rafałku, jest Dobra dlatego, bo pozwala mi uczestniczyć w niewygodach Chrystusa, w trudach Chrystusa, w ofierze Chrystusa. To nie jest wygodne, ale jest dobre, święte i zbawcze. Nie jest wygodne dla ciała, dlatego to, co głosisz, jest cieleśnie cielesne, ludzkie i wygodnickie. Boż wyprał swoją hiperłaskę z trudu krzyża, ze współcierpienia, z walki. A o tym mówi Chrystus i wszyscy apostołowie. Ale tobie się to nie podoba, bo jest niewygodne. I święty Paweł przestrzega, że będzie ich świerzbić ucho na głos prawdy. Co? Krzyż, spowiedź, pokuta? To ja mam to robić? Nie. No to lepiej sobie zwolnić się z tego wszystkiego. Już jestem zbawiony, nic nie muszę robić, prawda?
Przestań.
No to, to jest, to nie jest, Rafałku, dobra nowina.
Your diaper beside
To jest wygodna nowina. Więc Rafałku, zastanów się nad tym, co mówisz i nad tym, co piszesz, bo to, co piszesz, nie ma nic wspólnego nawet z logiką, z logiką protestancką, już nie mówiąc o tym, żeby to miało cokolwiek wspólnego ze Słowem Bożym. Pozdrawiam.